Przypomnę, że w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące siedemnastego miasto Bydgoszcz prowadziło rozmowy w zakresie pozyskania zbiorów dawnego Muzeum Farmacji prowadzonego przez państwa Wodyńskich. Ja osobiście uczestniczyłam w tych rozmowach. Po długich negocjacjach przekazaliśmy jako miasto Bydgoszcz do Muzeum Okręgowego kwotę miliona złotych na zakupy wszystkich muzealiów i e, tych rzeczy, które dzisiaj, dzisiaj będzie można zobaczyć.
W tysiąc dziewięćdziesiątym trzecim roku. To była trzecia apteka w mieście i pierwsza apteka w tej nowożytnej części miasta, tej nowoczesnej części miasta, czyli tej części miasta, która powstawała wzdłuż ulicy Gdańskiej. Była to bardzo ważna placówka w systemie opieki zdrowotnej i istniała na dobrą sprawę bez większych przerw do dwa tysiące siedemnastego roku. I wpisała się na trwale w krajobraz ulicy Gdańskiej i w świadomość bydgoszczan. W dwa tysiące trzecim roku powstało na jej zapleczu prywatne Muzeum Farmacji, które udało się nam przejąć. Tak więc my po przerwie wywołanej remontem przygotowujemy tutaj wystawę, która będzie prezentowała zarówno to miejsce, czyli aptekę, która ma ponad sto sześćdziesiąt lat, jak i dzieje aptekarstwa w Bydgoszczy, począwszy od epoki staropolskiej do okresu Polski Ludowej. Można będzie zobaczyć elementy, które były integralną częścią apteki, czyli izbę ekspedycyjną, w której stoimy. Za moimi plecami znajdują się zabytkowe meble z apteki pod Łabędziem w Toruniu. Można będzie zobaczyć także laboratorium galenowe, czyli to, czym szczycimy się z tego powodu, że w Polsce nie ma takiego laboratorium jak u nas. I będzie można zobaczyć także izbę recepturową, czyli miejsce, w którym, w którym przygotowywano leki. Do tego stawiamy na edukację. Chcemy, żeby apteka była miejscem spotkań. Spotkań z ludźmi, z różnymi tematami, z historią, ale także z wiedzą o zdrowiu. Tak więc jakkolwiek leków nie będziemy sprzedawać, to będziemy oferować wiedzę o zdrowiu.